Najdawniejsze ślady ludzkiej działalności pochodzą jeszcze sprzed naszej ery. Bardzo istotną część w historii stanowi sukcesywna zabudowa wzgórza zamkowego i jego ewolucja. Z perspektywy samego miasta ważny jest niewątpliwie rok tysiąc trzysta dwudziesty czwarty. To wówczas Sochaczew uzyskał prawa miejskie. Formowała się nowa zabudowa, wytyczono rynek i przyległe do niego ulice. Do roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego trwa złoty okres w historii rozwoju Sochaczewa. Miasto zyskuje przywilej dorocznego jarmarku, który w czasach późniejszych odbywa się aż cztery razy do roku. Kwitnie handel. W późniejszym czasie dynamiczny rozwój hamują trawiące miasto pożary, jak także i wojny, chociażby potop szwedzki. Pewne ożywienie gospodarcze rozpoczyna się w mieście w osiemnastym stuleciu. Najważniejsze są jednak tutaj wydarzenia pierwszej połowy dwudziestego wieku. Zarówno pierwsza, jak i druga wojna światowa odciskają na tkance miejskiej wyraźne piętno. Dzisiejszy wygląd miasta jest wynikową ogromnych zniszczeń, jakie przyniosły toczące się w nim walki. Niewiele zachowało się z historycznej zabudowy. Te jej elementy, które przetrwały do dzisiaj, są niemymi świadkami burzliwej historii Sochaczewa. Bitwa nad Bzurą jest określana mianem najkrwawszej bitwy kampanii wrześniowej. W dniach dziewiątego do dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dwie polskie armie, Poznań pod dowództwem generała Tadeusza Kutrzeby oraz Pomorze pod wodzą generała Władysława Bortnowskiego, starły się z ósmą armią niemiecką prowadzoną przez Johannesa Blaskowitza i maszerującą w kierunku Warszawy. Pod przeważającą siłą wroga obie armie polskie po zaciętych walkach zostały zmuszone do poddania się. Podczas bitwy poległo niemal szesnaście i pół tysiąca żołnierzy polskich. Rannych zostało trzydzieści dwa tysiące. Wielu z nich, w tym generał Władysław Bortnowski, dostało się do niewoli.
Pomimo klęski, bitwa nad Bzurą spowodowała czasowe zatrzymanie sił niemieckich i pozwoliła na lepsze przygotowanie się stolicy. Ten epizod kampanii wrześniowej stał się także symbolem waleczności i odwagi polskiej armii. Jest on także jednym z ważniejszych wydarzeń drugiej wojny światowej na terenie Sochaczewa. Jednym z ważniejszych zabytków Sochaczewa jest Zamek Książąt Mazowieckich. Na naszym kanale znajdziecie osobny film poświęcony historii tej fascynującej budowli. Na terenie Trojanowa, dawnej osady, a obecnie części Sochaczewa, zlokalizowany jest największy cmentarz żołnierzy poległych w bitwie nad Bzurą. Ma on powierzchnię cztery tysiące czterysta dziesięć metrów kwadratowych. Na cmentarzu spoczywa trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzech żołnierzy i oficerów Wojska Polskiego Armii Poznań i Pomorze, w tym także sto czterdzieści dwie ofiary mordów oraz dwudziestu partyzantów zmarłych w Bronisławach. Wyjątkowym miejscem w Sochaczewie jest Muzeum Ziemi Sochaczewskiej i Pola Bitwy nad Bzurą. Instytucja mieści się w zabytkowym budynku dawnego ratusza miejskiego wzniesionego w dziewiętnastym stuleciu w stylu klasycystycznym. Regularna i symetryczna fasada z nieznacznie wysuniętym portykiem zlokalizowanym na osi zdecydowanie wyróżnia się w zabudowie rynku. Pod względem charakteru ekspozycji muzeum jest niewątpliwie ewenementem w skali kraju. Znaczną część wystawy poświęcono bowiem tej jednej bitwie. Zgromadzona w muzeum kolekcja to także największy w Polsce zbiór militariów i pamiątek związanych z kampanią wrześniową roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Główna wystawa dotyczy bitwy nad Bzurą, ale porusza także inne wydarzenia i wątki drugiej wojny światowej. W muzeum odnajdziemy także ekspozycję poświęconą walkom pierwszej wojny światowej rozgrywających się na Mazowszu. Interesujące są również sale dotyczące dziejów Sochaczewa, w których pośród wielu eksponatów archeologicznych zobaczyć można zbiór konstytucji sejmowych z siedemnastego wieku. Na dziedzińcu znajduje się natomiast skansen, w którym prezentowany jest sprzęt bojowy Wojska Polskiego. Historia sochaczewskiej kolei wąskotorowej sięga roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego i przenosi nas w odległą przeszłość. Decyzję o budowie tego traktu podjęto już ponad sto lat temu. Powodem były tutaj druzgocące zniszczenia, które spowodowały w mieście działania wojenne. Sochaczew ucierpiał znacząco podczas Wielkiej Wojny. Odbudowa miasta stała się zatem kluczowym przedsięwzięciem ówczesnych władz. Sejmik Powiatu Sochaczewskiego zadecydował o budowie linii o prześwicie siedmiuset pięćdziesięciu milimetrów piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Trasa prowadzić miała od Sochaczewa do Piasków Królewskich, gdzie znajdował się tartak parowy, w którym to przetwarzano drewno pozyskiwane z Puszczy Kampinoskiej. Właśnie ono miało posłużyć do odbudowy Sochaczewa, powoli podnoszącego się z pożogi wojennej. Prace trwały w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy.
Początkowo używano nazwy Sejmikowa Kolejka Wąskotorowa w Sochaczewie. Następnie od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku przemianowano ją na Powiatową Kolej Sochaczewską. Na przestrzeni lat trakt ten służył do przewozu surowców, ale także i komunikacji pomiędzy ośrodkami. Przyczynił się również do rozwoju turystyki w regionie. Postępujący rozwój transportu przyczynił się do likwidacji Sochaczewskiej Kolei Wąskotorowej. Ostatni kurs z Sochaczewa do Wyszogrodu miał miejsce trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku o godzinie piętnastej trzydzieści pięć. Wówczas zakończył się pewien etap w tej historii, ale nie był to definitywny koniec tego traktu i związanej z nim infrastruktury. Sochaczew już w okresie średniowiecza stanowił ważny ośrodek kultu religijnego. Najstarszą świątynią miasta był wzniesiony w jedenastym stuleciu kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Niegdyś na miejscu obecnego kościoła Świętego Wawrzyńca przez wiele dekad istniał klasztor i kościół dominikański, który od końca osiemnastego wieku pełnił funkcję kościoła parafialnego. Po zniszczeniach, jakie poczyniła w Sochaczewie pierwsza wojna światowa, przystąpiono do odbudowy gmachu. Po konsekracji nadano mu nowe wezwanie Matki Boskiej Różańcowej. Niestety, historia nie była dla miasta łaskawa. W czasie kolejnej wojny kościół, jak i większa część zabudowy uległa ponownemu zniszczeniu. Budowa nowego kościoła parafialnego rozpoczęła się długo po zakończeniu wojny, bo w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wmurowano w jego fundamenty kamień węgielny. Podczas prac budowlanych rozebrano także pozostałości istniejącego jeszcze wówczas kościoła podominikańskiego. Budowa kościoła w czasach komunistycznych nie była łatwym wyzwaniem, ale jak się jednak okazało, możliwym do zrealizowania. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku świątynia została poświęcona przez prymasa kardynała Stefana Wyszyńskiego, a czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku konsekrowana również przez niego. Obok świętego Wawrzyńca patronką świątyni jest także Matka Boska Różańcowa. Do tego kultu nawiązuje stworzony na skarpie ulokowanej nad Bzurą ogród różańcowy. Jest to okazałe założenie łączące w swojej strukturze małą architekturę i osobliwe elementy przyrody.